Witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem kamerzysta i aktualnie znajdujemy się w galerii handlowej, bo dzisiaj nagrywamy gruby odcinek. Ten, kto zrobi największy przypał w galerii handlowej,
A czyli
Wygrywa.
wygra pieniądze.
znowu to?
Czyli nasza ulubiona seria standardowa.
A ile pieniędzy?
Co?
Ile pieniędzy?
1000 złotych, ale dodatkowo za każdy zrobiony przypał będzie od 100 do 300 złotych. Ten, kto po prostu...
Dlaczego teraz jest mniej niż wcześniej było?
Ja nie rozumiem właśnie.
Jak mniej?
Właśnie chcę, żebyśmy się chyba bardziej postarali, to pewnie schodzi się.
Ale nie rozumiesz, za każdy zrobiony przypał ktoś ma szansę...
A czemu albo 150, albo, znaczy 100 albo 300?
Nie. Od 100 do 300 złotych.
Jak ty będziesz to skalował?
A jak to, jaka to jest, jak się wybierz?
A przepraszam bardzo, ostatnio pocałowałam dredziarza i dostałam 600, no i...
No, w zależności... Nie rozumiesz. W zależności od zrobionego przypału będziesz dostawać pieniądze, rozumiesz? Czyli jeżeli zrobisz mega, mega, mega przypał,
No.
Dostanę...
dostaniesz 300 złotych.
No dobrze, ja generalnie tak.
Ale jeżeli zrobisz największy przypał dnia, dostajesz 1000 złotych.
Jestem gotowy!
I za każdy przypał dostajesz kasę.
Możemy zacząć, możemy już zacząć ten film.
Więc Wiolka, masz nieograniczoną możliwość robienia przypałów.
A mogę dostać 600 zł? Za coś?
Możesz zrobić 6 razy przypał i dostać 600 złotych, albo możesz zrobić 100 razy przypał i dostać 10 tysięcy.
Ale ostatnio, bo... Dobra, nieważne, niech ci będzie.
Dobra, zrobimy gruby, gruby przypał.
A to kiedy zaczynamy film?
Co?
To kiedy zaczynamy?
Zaczynajmy ten film.
Dlatego do rozdania dzisiaj jest najwięcej. Ja nie rozumiem w ogóle waszego nastawienia. Do rozdania dzisiaj jest najwięcej, tylko po prostu musicie robić jak najwięcej przypałów.
Jakiego nastawienia?
Dobra, niech ci będzie, dobra, zaczynamy? Bo ja już nie mogę czekać.
No tak, jeżeli jesteś nowy na kanale, to taki sam czerwony przycisk jaki widzisz na moim paluszku, zostaw tam na dole.
No i cześć.
A na tu
Słuchajcie.
Denerwowanie
czeka przypał.
Jaszczur już po prostu się kładzie.
ludzi.
Mogę startować?
Możesz startować, no.
Ale ja chciałem stać i nie wpuszczać nikogo.
I co, no...
Chodźcie.
A ja nie chcę się kłaść, chciałem blokować. Czemu psujecie mi mój plan?
I co, że niby to jest przypał, tak?
Ja chciałem stać i blokować ludzi.
Dredziarz, nawet za to stówy nie dostaniesz. No dobra, jeszcze trochę po pajacu i to może dostaniesz stówę.
Ja chciałem stać i blokować, a wy mnie
Słuchajcie ludzie, kamerzysta tutaj!
Kanał KAMUŚ!
Dobra, to jest przypał.
<laughs> Chciałeś przypał, tak?
Dobra, to... Dobra, powiedzmy Wielka 200 zł.
Leciak! Ja dostaję?
A dla mnie?
Tak, no. Dla ciebie 100 zł.
Mam jeszcze raz krzyknąć?
Czekaj, dobra, Hubert już zaczął robić przypał? No ale to nie jest przypał wcale żaden.
No nie, no to jest standardowe, to jest typowe, co ludzie robią, jak przychodzą tu pranki robić czy cokolwiek, nie? Takie jeżdżenie.
Co nagrywamy? Że robimy przypał.
Ja chciałem blokować schody, ale wyjdziecie, no to jak ja mam to zrobić?
No to po prostu musisz mnie zainteresować.
Aha, to akurat tam, gdzie ty jesteś.
Może pójdę do tego sklepu i zapytam się o iPhone'a, czy nie, czy to nie będzie.
Dobrze, może po kolei. Co będziesz robić?
No blokuję. Będę mówił, że zamknięte schody.
Ale serio tak powiesz, jak ktoś będzie przychodzić?
Tak.
Schody są zamknięte. <laughs>
No dobra, ale Barber to on robi przypał, a nie ty. To jest jego przypał, odejdź stąd.
Tutaj zamknięte schody.
Jak to zamknął?
No ja zamknąłem.
Ale z jakiej racji?
No bo teraz nagrywamy i zamknięte są.
A gdzie macie pozwolenie jakieś?
No mamy od sklepu.
No to ryzykuje pan mandatem teraz. Tak. Ty, pa, poszli. Trzeba intensywniej, tak?
No to może, jeżeli ci się to uda zrobić większy przypał, to dostaniesz stówę.
Ej, słuchaj, musisz stopować.
To tu nie ma stopa, Wiola.
Kliknij w stop. No tutaj jest po boku.
Nie, nie klikaj stopy.
No to karę dostaniemy.
Bo to nie jest przypał, tylko to już jest łamanie prawa.
Ale tu ludzi nie ma. Co to za gara? Jak mam blokować, jak tu nikt nie chodzi? Dobra, chodźmy.
Zablokowałeś dziadka.
No ale to jednego, to się liczy jako przypał?
No nie, musisz jeszcze jednego zablokować, wtedy dostaniesz stówę.
Nie.
O, masz tu kandydata chyba.
Dobra.
Masz kandydata.
Tak? Przepraszam, schody na razie są zamknięte. Bo będzie scena tutaj i potrzebujemy... Windą można. Nie można, naprawdę.
Gdzie?
Można windą przecież.
Nie, no nie chcę sobie ja, no muszę zejść, nie, naprawdę.
Ale proszę pana. Ale nie może pan windą pójść?
No nie, no ja się śpieszę.
No ale no...
Dobra, można powiedzieć, że... Dobrze, masz 100 zł, ale to jest tak, to jest bardziej dla mnie to był przypał, bo musiałem cię nagrywać, stary.
Nika. Nieprawda.
I dla nas musieliśmy być obok.
Co chcesz zrobić? Tylko głośno.
Słuchamy, no to przepraszam, a umówi się pani ze mną na wesele? Jestem ze wsi, ale mam duże prącie. Naprawdę. Tak.
Czy parcie na szkło?
No to i to. To i gwarantuję pani, że nie zawiedzie się pani.
Jezu, jak ja kocham te YouTube, to jest zajebista sprawa, naprawdę.
To co, idziemy?
O, ale pani ma czapkę ładną.
Umówi się pani z nim, on tak ładnie prosi. On nie może nikogo znaleźć.
Kochanie. Kochanie, chodźmy.
To się załamie! Jeszcze na takim kanale to w szoku będzie w ogóle.
Stary, to jest bardziej cringe niż przypał.
No właśnie.
Ogarniaj sobie normalnie życie, uszanie.
Patrz, jak się mnie pozbyła.
Ręce i na dupeczkę. I idzie, za rękę.
Proszę pani. Błagam.
Klękaj.
Błagam. Kochanie. Tylko 5 minut, nic więcej. 5 minut, głupich minut.
Popraw to, kurwa, dzieciaku.
Dobrze. Ale nie.
<laughs> Dobra, dostaję 2 stówy.
Dobra,
Jak na razie.
A ja ile na razie zarobiłem?
zarobiłeś. Dziękujemy pani.
Co? Na razie nic.
Ile na razie?
Jesteś żałosny bardziej niż przypałowy.
Jak nie? Co? Mam jeszcze raz krzyknąć, że jesteś głupi?
Nie.
No to chyba każdy wie.
Ile?
200 zł dostajesz.
A, <laughs> haha, jest.
Ale no było przypałowe. Było przypałowe.
Ale ona miała patrzeć się na mnie, tylko miała były z tą kamerką.
I było żałosne. <laughs> Do widzenia. <laughs> Dobra, 150.
Dla mnie nic ładnego nie ma. Nie, bo grozi mi ochroną debilka jednak.
150 dredziarz za to. Lekki przypał. Taki pół na pół.
Dobra, idziemy do góry, tam gdzie jest najwięcej ludzi, największe można przypały zrobić i no.
Co chcesz zrobić?
Dzień dobry. A te wibratory można głęboko wsadzić sobie w dupę? Nie polecam. Nie polecam.
Cześć, że on się zapytał, czy można sobie w dupę głęboko wibratora wsadzić? <laughs> A ty sajko wsadzić, naprawdę.
Kłamiesz. Ale plus 18, pa.
No dobra, dostaniesz za to ode mnie stówę. No jest grubo.
Łe, słabo!
Tematyka się zgadza, nie?
Co?
Tematyka się zgadza, plus 18.
Stówę za to dostaniesz.
Zaledwie.
Pa, Wiolka poszła się zapytać jeszcze.
O wibrator.
Dodatkowo.
Ale Wiolka to już poszła się tak zapytać po prostu.
Dobry.
Zrobi mi pan loda? Bo słyszałem, że są w ofercie. Nie ma?
Ale
A dopłata też nie będzie?
on jest żenujący.
Kupujemy coś, czy co robimy?
Stary, on jest tak żenujący, że...
Dał mu za to minus 100 zł.
Ale bo przez ciebie słabo wychodzi, bo widzę, że kamerujesz.
Źle kamerujesz.
Jakbyś to z przyczajki nagrywał, to by było śmieszne.
Nagrywaj tak, jakoś tak z dołu, o tak do góry, o tak.
Jak on widzi od razu, że jest kamera, to on od razu jest źle nastawiony. Tak by się jeszcze zgodził.
No.
No właśnie nie, bo też jest postawiony w takiej bezpośredniej sytuacji, takiej, że nie wie, jak ma się zachować.
No właśnie, raczej będzie chciał się zachować tak, że będzie wycofany, żeby się nie zbłaźnić w internecie.
Właśnie. To wszystko przez ciebie nie wychodzi.
Idę do środka i przez przypadek wazon zbiję. Czy tak przez przypadek?
Wazon zbijesz.
No przez przypadek. Nie chcę.
No dobra, to jest przypałowe. To jest 100 zł, jak zbijesz.
Ale idziesz sam, a nie, że wszyscy za nami pójdą. Można zapłacić za to? Co się stało? Przez przypadek się zbiło. Tak, ja przepraszam bardzo, nie chciałem to... Przepraszam, nie chciałem. Tak? Przepraszam bardzo. Tak?
Dredziarz. Po co tu przychodzisz? Tak cię nie stać. Proszę? Tak cię nie stać, no. Po co tu przychodzisz? Biedaku, po co tu przychodzisz?
Nie przeszkadzaj mi w zakupach.
A czemu jesteś biedakiem?
Możesz mi przeszkadzać.
Ale nie stać cię na to, po co tutaj patrzysz się na to? Słyszysz? Po co się na to patrzysz, jak cię nie stać?
Wyjdź! Można wyprosić go jakoś, bo przeszkadza.
Ale ja też jestem klientem. I mnie stać, w przeciwieństwie do ciebie.
Nie. Nie jesteś klientem. Nie kupujesz nic. To kup.
No to kupię. Szkoda, że mi nikt nie może zapłacić, bo ja na przykład zrobiłem dredziarzowi taki przypał, że wszedłem za nim i powiedziałem, że go nie stać na biżuterię.
Słuchaj, dam ci 5 zł, jak coś zrobisz.
Jak co? Aha, ja już zrobiłem. Zrobiłem przypał dredziarzowi.
No to jeszcze raz, ale ja nie widziałam tego.
To ty zrób przypał dredziarzowi.
To dawaj.
Ej, chociaż dla kogo to kurwa kupujesz?
Cicho bądź.
Ale to miało być dla mnie. Ale dla mnie to kupujesz czy dla kogo?
Wy jesteście chorzy na głowę.
A dlaczego dla mnie tego nie kupisz?
Odejdź.
A ty jesteś ze mną czy beze mnie?
Nie, nie jestem z tobą i nigdy nie będziemy.
Ale jak to? Przecież jesteś ze mną!
Zamknij.
Ale no jesteś ze mną czy nie? No ja się pytam ciebie.
Do tego 40 zł.
Ja mówię jak do niego, jak do debila.
No walcz o chłopaka.
No to dla mnie?
Zamknij ryj.
Daj mi. Ale pokaż, ja chcę zobaczyć, co mi kupiłeś.
Zostaw to.
No daj mi! Coś jeszcze?
Trzaśnij go.
Dawaj, co?
Trzaśnij go, to dostaniesz 300.
Co mam zobaczyć?
Trzaśnij, zdradziłeś mnie i trzaśnij go.
Zdradziłeś mnie!
Oddawaj, oddawaj prezent.
A te kwiaty dla kogo chcesz kurwa kupić?
Nie, uspokój się.
No dla kogo? No ja się pytam, dla kogo chcesz te kwiaty kupić?
Proszę, jakiś taki ładny bukiet.
Proszę mu nie sprzedawać. No ja się pytam, dla kogo zdradzasz mnie, czy co?
Zamknij się.
No dla kogo chcesz to kupić?
Ja poprosiłbym bukiet.
No on jest niedorozwojem. Powiesz coś komuś, czy co?
Nie, no to jest wasza sprawa.
No jak nasza sprawa? No powiedz, dla kogo to kupujesz? No ja ci go wywalę, jak ty go kupisz. Co ty go kupujesz?
Tylko spróbuj. To ci połamie nogi.
Wywalę ci go!
Połamie ci nogi albo...
Ale ty sobie możesz, ale jak ty w ogóle się do mnie odzywasz? Jak ty się w ogóle do mnie odzywasz? Kup mi kwiaty!
Pani robi to.
No za to dostaniesz 300, no.
Tak?
No. Dobra, może teraz ty.
Ale że co?
Ale jesteś odważny? Ja mam zadanie, mogę?
On mógł iść od razu i udawać teraz, że to dla niego były i on zdradza go.
Proszę.
A gdzie jest barber?
Ja bym tak zrobił.
Właśnie nie wiem, zniknął, nie było go.
Ej, słuchaj, mogę dać zadanie?
Komu?
Jemu.
No możesz, ale to on wtedy dostanie kasę.
Musisz... No dobra. Ej, słuchaj, musisz wziąć jakiś soczek stąd i wybrać jakąś sobie ofiarę, na którą go przewrócisz się niby i go nad nią wylejesz.
Tak? Aha. A no dobra, okej, spoko, no spoko.
Tak? Dawaj.
Pójdę na łatwość i już wiem, jaki cel osiągnę.
Ale nie z nas, tylko...
Nie, ja wiem, przecież wiadomo, że nie z was.
Na kogo się rzucisz?
Okej, już widzę moją ofiarę. O, przepraszam. Nie, nie.
Ale przypał, w sensie on sobie takiego przypału narobił.
Ale zrobi to lepiej ode mnie?
Nie, w sensie to bardziej żenujące było, nie? Niż przypałowe.
I on serio oblał tą panią.
Serio oblał? Oblałeś się?
No przecież spodnie mi
Cało?
Ona ogarnęła.
puściłem.
Ogarnęła?
No patrzy się na nas tak równo.
Idź. Oka, wiesz, że jest taka kawa, kopi luwak, z gówna. Wiesz o tym, nie? Czy nie?
Zabiję cię.
Idź się zapytać, czy ci zrobi kawę z gówna, to będzie przypał.
No dobra, tylko poczekaj, niech ten pan pójdzie, dobrze? Mogę?
Ale tak musisz mówić, że gówno, że lubisz wyciągać z gówna kawę.
Dobrze, będę krzyczała gówno, gówno. Pasuje ci?
Dawaj, mów. Myślę, że będzie w porządku i ogólnie
Zamknięte? A ma pani taką kawę z gówna?
to będzie w porządku.
Ma pani kawę z gówna? Takie ziarenki, to się wyciąga z gówna.
Ogólnie będzie spoko, spoko, nie? Tak miarę.
Jak to?
Czy nie?
Bo ja słyszałam, że tutaj jest.
Tak czy nie?
Tak, kawa z gówna. Taka kakalówna się nazywa.
Tak czy nie? No właśnie, to ci mówię, że to jest ciekawe.
A dlaczego pani nie ma kawy z gówna? No ale ja chciałam ją spróbować.
Ile jej dasz? Ile jej dasz za to?
A może pani powiedzieć, że zamówili kawę z gówna? Tak?
Nie.
Ale niech pani powie tak.
Jaka klient?
Kawa z gówna. Dobra, dziękuję. Nie mają.
Jak mogą nie mieć? Jak można nie mieć kawy z gówna?
Ja właśnie nie wiem, jak można nie mieć kawy z gówna.
Nie ma kopi lubak?
No nie ma.
Państwo maść nerwowa do penisa mnie bardzo swędzi. Jeśli pan podrapie albo zapyta farmaceutę. Przepraszam bardzo, ja tylko tak bez kolei się pytam jedną rzecz. Macie może państwo maść na drzewa na penisa? Macie państwo maść na drzewa na penisa? Nie bardzo swędzi. Dobrze, to poczekam w kolejce.
Ile wydałem hajsu?
150.
<laughs> No to nieźle.
To płacisz dla kogoś innego.
Idź, pasujecie do siebie.
No chodź, będzie śmiesznie, chodź.
Idź, idź, proszę, pasujecie. No idź, Kamuś.
Nie, stary. Nie, stary, nie ma opcji.
Ale jesteś cipa.
Mogę cię nagrać, ale to musisz sam sobie robić przypał, nie mi.
Dobra, chciałem za... Nie, maseczka ewentualnie przyłbica. Co pan chciał? Chciałem dla mojego chłopaka pierścionek zaręczynowy wybrać. Duży. Jaki chciałeś?
Ja nie chciałem żadnego. Weź, co ty przypał robić? Dobra, weź odejdź, nie łaj za mną.
Zaręczynowy. Misiaczku, co tu ucieka ode mnie?
Nie łaj za mną. Nie łaj za mną, człowieku.
No i mam pierścionek zaręczynowy wybrać.
Jesteś popierdolony.
Misiaczku.
Jezu Chryste, stary, serio? Mówię, że dla mnie, że mi masz nie robić przypału. Wiesz, jaki wstyd był?
<laughs> Cały czerwony jesteś teraz. <laughs> Ile za to?
No dobra, 200 zł, ale zrobiłeś mi przypał. Mi zrobiłeś przypał, nie sobie, tylko mi zrobiłeś.
Powinien być bonus. Jak to nie? Mówiłem, że dacie jak chcę pierścionek zaręczynowy wybrać.
No ale to mi najbardziej zrobiłeś przypał. Co zrobisz?
Zoologicznym i zapytam się, czy to prawda, że świnka morska smakuje jak kurczak, bo lubię próbować nowe rzeczy.
No. Ale to jest prawda.
<laughs> Nie wiem, nie próbowałem nigdy.
No i powiedz, że poprosisz dwie do zjedzenia.
Dzień dobry. Proszę dwie świnki morskie. Nie macie, bo podobno słyszałem, że smakują jak kurczak, a z kolegą A macie pozwolenie na nagrywanie? Pozwolenie na nagrywanie? No, pewnie. Możecie wyjść. O, Napra- pewno nie macie świnki morskiej. Mamy jedną. A smakuje jak kurczak? Nie, smakuje jak pies.
Słyszysz? Idź do Orange i powiedz, że ten, tylko musisz się głośno kłócić, słyszysz, bo...
No ale to ja muszę iść bez kamery, bo będzie przypał. No dobrze, dobrze, ale tu nie ma żadnego obsługiwacza.
Ale ty w jakiej sieci masz?
Ale nie ma ludzi.
A w jakiej sieci masz?
T-Mobile, a co to za różnica?
No to powiedz, że internet ci nie działa, niech to naprawiam.
T-Mobile mam powiedzieć, że mi nie działa.
Tak powiedz, że w T-Mobile ci nie działa internet i że ich naprawiam.
Problem, bo nie wiem, czy pan wie, ale na obrzeżach Warszawy mieszkamy. Mamy straszny problem z internetem. I czy da radę coś z tym zrobić?
Przepraszam, pan może na biuro klienta na dział techniczny?
Zadzwoniliśmy i oni zawsze coś zmieniają i nadal nie działa.
No, nie mówili nic, że coś ze sprzętem może być i tak dalej.
No nie, dlatego co mam zrobić, żeby mieć internet?
No nie wiem, możemy jakąś reklamację zgłosić albo coś, pismo, ale to nic więcej nie zrobimy, co do infolinia może zrobić, tak?
Jak pan myśli? Bo ja mam T-Mobile, nie? Także co?
No ale to pan, to nie ma pan usług Orange.
No nie.
No to T-Mobile to trzeba iść prosto i po lewej stronie pan ma T-Mobile.
No ale ja potrzebuję na teraz szybko, nie da rady?
Nie, nie da rady. Ale co by pan chciał teraz?
No potrzebuję, żeby mój internet T-Mobile działał. Przyszedłem do salonu z internetem, to...
A. Okej, czyli pan chciałby przynieść usługi do nas, tak? Żeby pan działało.
Nie, potrzebuję na teraz.
No to na teraz trzeba iść prosto i w lewo, tam ma pan salon T-Mobile.
Aha, czyli nie pomoże mi pan, tak?
W tej sprawie niestety nie.
Dobra. To ja zgłaszam ten Orange oficjalnie na cały internet, że Orange jest najgorszy w Polsce, internet nie działa. Do widzenia!
Wiem, jakie dzisiaj liczby wygrają?
A tego to nie wiem.
Ale to pani tu nie jest od informacji?
Nie?
To jak ja mam wygrać?
Może pan sobie wytypować swoje numery.
A jakie pani typuje? Pani na pewno ma psy.
Ja nie typuję, bo ja gram tylko od gwiazdki.
No dobra, a ile trzeba pani zapłacić, żeby mi pani podała odpowiedź?
Mi pan nie musi płacić, tylko musi zapłacić za warto zakładę. Zależy, co pan chce zagrać i za ile i co pan wydać.
A ja chcę wygrać, po prostu. Jestem pasjonatem wygrywania, mogę pani dać 500 zł za to, że pani mi da wygrać dwa.
Złote?
Tak.
500 złotych za 2 złote?
Tak.
No to interes.
I wchodzi pani w to?
Jak pan chce, to zainwestować się.
Ale musi mi pani dać takie liczby, co wygrają.
To jest cringe.
Jak dobrze, że ja nie biorę.
Oszustwo kolejne!
Jesteś cringe'em, nie? To nie było śmieszne, to było cringe'owe.
Jak to było śmieszne? Ona nie podała mi.
Komputer ani złotówki nie dał.
Dzień dobry. Nie wiem, ja jestem taki nieśmiały, ale muszę się pani coś zapytać, czy są playboye? Chciałem na babeczki gołe popatrzeć.
Sprawdzam.
Dobrze. Najlepiej, żeby było jak najwięcej stron.
Jeszcze raz?
Jak najwięcej stron i jak największy pierś.
To ja to byłam wtedy.
Najlepiej kolki. Czy nie ma takich?
Proszę.
Są takie?
Zaraz koleżanka zobaczy.
A, no dobrze.
Co chcesz?
Nie, nie, no Ania, już Ania to była.
Co się stało? Co się...
Playboya nie mają.
Playboya pani nie ma. A co pani ma? 1% musi być. No nawet...
Najlepsze z dużymi cyckami.
Ale niekoniecznie... Dobrze, niekoniecznie musi być Playboy.
Polki.
Chodzi tutaj generalnie no najlepsze.
Najlepsze. Ale Polki.
Dobra, to niech będą Polki. Nie ma żadnych Polek tutaj w tym sklepie? Nie! Chodzi o to, że chcieliśmy kupić gazetkę.
Kolega jest pasjonatem tutaj. Kupujemy mu.
Nie ma? Na pewno? Musi być.
Ale w Empiku, że nie ma takich rzeczy?
Nie, no i jest.
Co jest?
Stanowski! Stanowski! A nie ma go.
Co ty wieśniaku się drzesz w tym sklepie?
No bo gadam, że Stanowski powinien być.
Zajebać ci w łeb wieśniaku jebany!
Stanowski miał być.
Ja stąd wychodzę.
Stanowski!
Dzień dobry. Poproszę prezerwatywy smakowe.
Nie ma.
Jak to nie ma?
To nie ma.
Super.
Noż kurwa!
Co wy chcecie zrobić?
On będzie mówił, że on chce normalny, bo ma uczulenie na soczystą wiśnię i go piecze dupa. A będę mówił, że potem nie piecze dupa.
No, już możemy? No ale mnie po smakowym dupa piecze, musimy zwykły wziąć.
A mnie potem piecze dupa, stary.
No, nie bierzemy smakowej.
Nie bierzemy normalnego, no soczysta wiśnia, bo pani patrzy, co ty
A pani co poleca?
Jaką kamerę?
Pani poleca bardziej ten czy ten?
Jaką kamerę? Ale ja nie mam kamery.
Ale nie ma kamery.
To jest aparat.
To jest aparat.
A pani woli soczystą wiśnię czy naturalny?
Ale to jest włączone.
Jest wyłączone.
Nie działa.
No nie poleci nam pani produktu?
Który kupić? Soczystą wiśnię czy oryginalny? A który bierzemy?
To ja nie wiem, ja chcę ten.
Ale mnie potem pieczemy pach.
No to zdecydujcie się, ja tutaj kupię. To mamy zrobić przypał, na tym polega odcinek, no dobra.
A co mamy dalej mówić?
No, że chcesz?
Dalej mamy się kłócić o to samo?
Tak, no. No dobra, to weźcie jeden żel.
Który?
Nie wiem.
To weźmy ten, albo tamten, bo jest smakowy.
No jak uważasz?
O, dobra, weźmy ten, ale ty mi będziesz potem wysypkę leczył.
Dobra.
Dobra, to weźmiemy ten smakowy.
To bierzemy smakowy, stary.
On mi będzie potem wysypkę leczył po prostu, dobra?
Nie pierdol się żadnej wysypki. Jak chcesz, to możecie bez pomyłek.
To dawaj, smakową chcemy.
To które bierzecie?
No smakową chcemy kupić.
Smakowy bierzemy wiśniowy. No widzisz, kurwa, to ty jesteś tym pasywnym w tym związku.
Mogłaby pani nas obsłużyć?
Nie, bo ja tak nie w temacie byłem.
Ja chciałbym, żeby widzowie jednak ocenili, bo mi trudno jest ocenić, kto zrobił największy przypał.
Wiadomo, to ja.
Widzowie niech w komentarzu napiszą, kto zrobił największy przypał.
Ja zrobiłem, tylko on nie nagrywał wtedy nigdy.
I kto powinien dodatkowe pieniądze wygrać za to, że zrobił największy przypał, prawda?
Ja.
Dodasz
Mi
Tak,
dodatkowe pieniądze to...
nie zależy na pieniądzach, ale
no 1000 zł.
Nie, dodatkowe 2000.
myślę, że odcinek wygrałem ja.
Jola, a co ty zrobiłaś za przypał?
Właśnie, ona nic nie zrobiła.
Jak to nie?
A co zrobiła?
Coś tam zrobiła.
Raz pokrzyczałaś tyle.
Nie.
Właśnie, ty Wiolka nic nie zrobiłaś.
Serio, Wiolka, nic nie robiłaś. Ty, ja chyba robiłem największy przypał.
No to ja. To ona była więcej na filmie, a...
Maść na grzyba na penisa. Kupowałem z nim płyn.
No dobra, no to widzowie ocenią, tak? Nie przekonuj. Widzowie ocencie, kto waszym zdaniem, no tutaj się najbardziej postarał.
Powiedzcie, że ja...
Na pewno Wiolka nie wygra tego odcinka, więc nawet nie mów o kasie,
Powiedzcie, że ja.
A z tym gównem i coś tam, coś tam?
bo... A z gównem zrobiła, możliwe, może zrobiła.
Słabe to było.
Burz Barber.
Beznadzieja.
Nie wiem, czy było słabe.
To jak się wydawało i wydzierałam się na niego i coś tam jeszcze było.
A bez kitu Wiolka mogłaby wygrać nawet.
Ale to było tak słabe, że każdy zapomniał.
Dobra, przepraszam was. Wiolka mogłaby nawet wygrać.
Jak ty mogłeś o mnie zapomnieć?
Właśnie, każdy zapomniał, nawet nie
Dobrze, ocencie, kto najlepiej waszym zdaniem. Widzimy się już jutro. Do zobaczenia.